Siema, siema, tu Pionek zero jeden. Ostatnio na TikToku przeczytałem zajebisty komentarz i chciałbym przeprowadzić jego głęboką analizę. Komentarz ten wiąże się z bardzo ciekawym zagadnieniem głęboko psychologicznym, więc w tym odcinku wypowiem się na ten temat. Komentarz brzmiał: kiedy ludzie zrozumieją, że żyjemy dla siebie, a nie dla innych? No i oczywiście jest w tym trochę prawdy. No i tak jak się głębiej zastanowimy, to tak na wierzchu tego szamba pływa skorupa tej prawdy, ale muszę się nie zgodzić. No więc odpisałem tej osobie lajtowo na ten komentarz. Ty kurwo, ty dziwko, ty szmato. Z jakiegoś niewiadomego powodu TikTok zdjął mi ten komentarz. No ale już nie pisałem więcej na ten temat, bo nie chciałem wyjść na chama. Więc teraz przeprowadzimy głęboką analizę tego, co to w ogóle znaczy żyć dla siebie albo żyć dla innych. Więc postawmy się w takiej sytuacji. Masz dwudzieste urodziny i zdmuchujesz świeczkę i życzysz sobie na przykład e, klocków Lego. Na przykład marzy ci się taki samolot z klocków Lego, no po prostu jest taki zajebisty, no marzy ci się. I nagle niebo pęka, jak listonoszowi majtki, kiedy schyla się po pocztę. I nagle zstępuje Bóg na ziemię i mówi tak: słuchaj, ja cię doceniam za to, co robisz, jesteś spoko człowiekiem, e, nie grzeszysz, jesteś bardzo uczciwy, e, no lubię cię i tak dalej, i tak dalej. No i Pan Bóg mówi tak: słuchaj, mam dla ciebie propozycję. Mogę zesłać cię do alternatywnej rzeczywistości, gdzie nie będzie ludzi, a będą tylko hologramy. I tam właśnie spędzisz swoje życie w idealnym świecie. Możesz tam robić co chcesz. Nie musisz pracować na tego skurwysyna złodzieja. Będziesz miał więcej pieniędzy niż możesz wydać. Będziesz chciał szybkie samochody, duże podróże, yy, masę pieniędzy, kurwy, narkotyki, alkohol, wszystko co ci się wymarzy. Nawet seks osiem razy dziennie, yy, w tym z listonoszem, fajki z przemytu smakujące jak palone opony. Wszystko, co sobie kurwa zażyczysz. To będzie świat bez grzechu. No i jak już wcześniej powiedziałem, nie będzie tam prawdziwych ludzi, tylko będą hologramy. Co wiesz, wyglądają prawdziwie, rzeczywiście, e, bardzo realistycznie, ale nie będą miały emocji, uczuć, e, swojego sposobu myślenia, nic. Będą po prostu bezwładnymi manekinami. Będą tylko hologramami, nic nie znaczącymi. Tak naprawdę będą po prostu niczym. Będą idealnie odgrywały emocje, e, inne jakieś zachowania, ale nie będą prawdziwi.
Więc nawet jak pierdolniesz sąsiadowi bombę, nawet jak nasrasz sąsiadce na wycieraczkę, to oni i tak się na to nie obrażą, a i tak spojrzą na ciebie i ci podziękują. Nikogo prawdziwego nigdy tam nie skrzywdzisz. Na przykład jeśli nienawidzisz swojego szefa, możesz mu opierdolić yy, kurwa sad z jabłkami, nasrać mu kurwa na wycieraczkę. Co ja mam z tym sraniem? Albo dać mu w mordę, sprać go na kwaśne jabłko, a on ci jeszcze za to podziękuje. Nie chcesz stać w kolejce? Nie musisz. Do domu będą ci przynosić piękne hologramy gorących kobiet, o których właśnie marzyłeś i one właśnie będą ci przynosić jedzenie prosto pod drzwi. Jeszcze będą z tobą walić drinki, palić zioło i chuj wie co jeszcze robić. Możesz podejść do jakiejś randomowej osoby albo do osoby, której nienawidzisz i powiedzieć jej, żeby skoczyła z klifu i ona to rzeczywiście zrobi. I to nie będzie grzech, bo tak naprawdę nikogo nie zabiłeś, tylko jakby zabiłeś hologram. Byłbyś tam, no, swego rodzaju królem, mordo. Mógłbyś nawet głęboko uwierzyć, że to wszystko wokół ciebie jest prawdziwe. Ale jeśli nie jesteś naiwny, to zawsze z tyłu głowy będziesz miał tą myśl, że to jednak nic z tego nie jest prawdziwe. Cokolwiek tam zobaczysz, dotkniesz, mm, odkryjesz, wszystko będzie po prostu bez znaczenia i bez wartości. I tutaj jest haczyk, nie możesz wyjść z tego świata. Musisz tam zostać do końca swoich dni. Więc jest to świat idealny, ale bez ludzi. Ale Boże, jak to? Przecież to jest yy, dziwne. No tak, to jest dziwne. Nie ma róży bez kolców, skurwysynu. Ale masz też drugą opcję do wyboru. Możesz kontynuować swoje nudne życie, ale wśród prawdziwych ludzi. Nudne, nieraz wkurwiające, ale prawdziwe życie. Może i wszystko jest nudne i wkurwiające, ale wszystko jest prawdziwe i autentyczne. Ty sam masz w tym świecie jakieś znaczenie. No i w tym eksperymencie myślowym, którą opcję byś wybrał? Czy ten świat idealny, ale fałszywy, czy ten nudny i wkurwiający, ale prawdziwy? Według mnie życie bez prawdziwych ludzi byłoby po prostu kurwa bez sensu. Oczywiście byłoby ciekawsze i przyjemniejsze niż obecne życie, tylko pomyśl, jaki byłby w tym wszystkim cel. Jaki byłby sens twojego istnienia? No żaden. Jeśli dobra zabawa jest według ciebie celem samym w sobie, no to okej, powodzenia przez kilkadziesiąt lat, no nie miałbyś czego innego do roboty niż tylko chlać, ćpać, dobrze się bawić e, i ogólnie czerpać przyjemność z tego fałszywego świata. Więc nawet gigadawki Dexa, szałwi e, czy marihuany po kilkudziesięciu latach e, zażywania tego wszystkiego po prostu by ci się znudziły. No więc pomyśl, które życie byłoby bardziej sensowne i jakby miałoby więcej Celu może w sobie. Teraz, jeśli ktoś jest rodzicem, niewątpliwie celem jego życia staje się to, żeby jego dziecko miało lepsze życie od niego. I jest to cel, jak uważam, wielce wzniosły. Jeśli oczywiście ktoś jest dobrym rodzicem. Bo jeśli ktoś jest chujowym i myśli sobie, a te skurwysyny nie będą miały lepiej niż ja, i kopie swoje dzieci, kurwa, rzuca w nie klockami Lego, każe im, kurwa, <laughs> klęczeć na kaszy. Nie, żartuję, to ostatnie to przesada. Gdy na przykład ktoś jest sportowcem, nie uprawia stricte sportu, żeby podziwiać samego siebie, stać kurwa przed lustrem i onanizować się do swojego odbicia, bo myślę, że w sporcie ważna jest też bardzo rywalizacja. Doniosłe hasełka, szczególnie od ludzi, którzy chodzą dwa miesiące na siłownię, głoszą, że przecież nie ćwiczysz dla innych, tylko dla samego siebie, dla swojego samorozwoju i dla swojego zdrowia. Ale wiecie, co ja myślę? Że to gówno prawda. Większość z nas chciałaby mieć doskonałe ciało nie po to, żeby stawać przed lustrem i patrzeć na swoje odbicie i podziwiać samego siebie, ale dlatego, że ludzie mają taką naturalną chęć stawiania się lepszym od innych i mają to takie coś, że chcą tej rywalizacji, zawsze chcą być lepsi od każdego innego. Możemy się równie dobrze oszukiwać, że robimy to tylko i wyłącznie dla zdrowia i może dla satysfakcji z samorozwoju. I wierzę, że są ludzie, którzy są na tyle dojrzali, że rzeczywiście tak to odczuwają, ale myślę, że dziewięćdziesiąt procent bywalców siłowni chcą po prostu być lepsi od innych albo atrakcyjniejsi niż są obecnie. I nie ma w tym absolutnie nic złego, bo to jest domena u wszystkich ludzi. Rywalizacja. No i ta rywalizacja daje naszemu życiu więcej może sensu, można to tak nazwać. Jeśli kogoś oburzyłem tym kontrowersyjnym mm, poglądem, to bardzo kurwa przepraszam. Ale wiecie co? Piękno, w tym piękno ludzkiego ciała, ma sens tylko wtedy, kiedy inni mogą to piękno docenić i na nie spojrzeć. Więc tak czysto teoretycznie, gdybyś został ostatnią osobą na ziemi, to chciałoby ci się codziennie myć, dalej chodzić na siłownię, ubierać się jakoś modnie bardzo, tak kupować sobie drogie ubrania, a dla damskiej części słuchaczek, jeśli w ogóle jakieś są, chciałybyście się malować, gdybyście były ostatnimi osobami na ziemi, dla kogo byście się malowały? Bo obstawiam, że nie malujecie się dla samych siebie, tylko właśnie po to, żeby każdy wokół mógł dostrzec twoje piękno i twoje starania.
Czy gdybyśmy umieli rysować piękne obrazy albo pisać piękne wiersze, to czy robilibyśmy to, gdyby nikt wokół nie mógł tego docenić, spojrzeć na to, przeczytać to i powiedzieć: kurde, to jest kawał dobrej roboty. Więc analizując to wszystko, zadajmy sobie jeszcze raz pytanie. Czy powinniśmy żyć sami dla siebie, czy powinniśmy raczej żyć dla tych wszystkich osób, które są wokół nas? Czy w życiu liczy się tylko i wyłącznie moje szczęście, mój sukces, moje pieniądze, moje przyjemności? Czy może to, co inne osoby będą mogły dzięki mnie poczuć? Zastanówcie się nad tym, naprawdę mocno zastanówcie się nad tym. Moje, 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 czy może wspólne dobro? Co ma większy i prawdziwszy sens? Słuchajcie, żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku i właśnie w tych czasach jesteśmy zalewani informacjami, jak sąsiadka zalewana wiadomo czym przez listonosza. Tych informacji mamy tak wiele, jak nigdy wcześniej, a prawda i fałsz mieszają się jak mleko z kawą. Nieraz nie sposób ich odróżnić, ale żeby w ogóle zdać sobie z tego sprawę, potrzeba chwili refleksji. Szybkie tempo życia naprawdę nie sprzyja życiu człowieka i nie sprzyja myśleniu. Bo jeśli oglądasz TikToka, y, jakieś krótkie filmiki, to tak naprawdę żerujesz się na dopaminie, która płynie z tych filmików i o, jaki ja jestem naćpany tą dopaminą, jaki ja jestem naćpany tą dopaminą. Ale to jest tylko system, który pozwala ci czerpać przyjemność z cudzych sukcesów i nie pozwala ci na swój samorozwój. Żeby zamiast zrobić coś, co nasyci twój własny umysł, to nasycasz się sukcesami innych. I nie będziesz miał dopaminy, że ty coś zrobiłeś, tylko będziesz miał dopaminę z tego, że ktoś coś zrobił. Może chodzi o to, żeby promować to ekscytujące, kontrowersyjne albo po prostu głupie, żeby tylko odsunąć ludzi od najważniejszego, co mają, ich własnej, kurwa, świadomości. I jeśli obejrzałeś ten film do końca, serdecznie ci gratuluję, że dotrwałeś do tego momentu. To teraz po prostu wstań, połóż się na łóżku, odłóż telefon i zostań ze swoimi myślami na jakieś przynajmniej dziesięć minut. Nie wiem, pomedytuj czy kichuj, co ty tam chcesz robić. Ale nie skupiaj się na tym, żeby o niczym nie myśleć, bo i tak prawdopodobnie będziesz o czymś myślał. I to jest kurwa dobre, byczki. I możesz teraz się zastanowić, czy Pionek zero jeden pierdoli głupoty, czy może rzeczywiście ma rację. No i to by było na tyle dzisiaj. Dzięki wam za słuchanie. Jesteście wielcy, jesteście wspaniali, jesteście mądrymi ludźmi. Chyba.
Chyba że ćpacie twarde narkotyki codziennie. Wy małe kurwa ćpuny. Żartuję. Nawet kodeiniarze mogą być mądrzy. Chociaż odradzam brać to gówno. Dobra, dzięki za słuchanie. Nara.